Hej, tym razem nagrywam na konkurs u Julii Januszewskiej i mam nadzieję, że Ci nie będzie przeszkadzało, że niektóre wyroby, a naprawdę większość wyrobów jest taka jak na u konkurs u Czerwonej Truskawki. Mam nadzieję, że to Ci nie będzie przeszkadzało, tylko po prostu chodzi o to, że Twój konkurs jest o wiele szybciej i nie zdążyłabym aż tylu wyrobów ulepić, a poza tym już wykorzystałam trochę modeliny i po prostu, no sama rozumiesz, no przepraszam Cię, jeżeli mi tego nie zaliczysz, no to trudno. No to zacznijmy pokazywać. Pierwszą rzeczą, nie będę miała oczywiście pięćdziesięciu wyrobów, ponieważ to nie, nie mam też tylu. Jest taki prezencik, on jest, jak widzisz, granatowy z, ze złotą, jakby wstążeczką i złotą kokardką. I te wszystkie moje wyroby będą polakierowane, niektóre będą teksturowane również. On tak wygląda, jest taki mały. I to jest pierwszy wyrób. Kolejnym wyrobem to jest... O, chwila, bo mi się do kartki przykleiło. Taka bombeczka słodziutka. Ona ma taką buź, taką yy, rozdziaboną buźkę i oczka i tej wypieki. Ona jest taka. Kolejną rzeczą to jest taki lodzik z taką buźką. Taki, yy, taki, Boże, lizak z taką buźką. Aha, i mam prośbę, jeżeli mi zaliczasz te, te, te rzeczy, to po prostu mi napisz w komentarzu, ok, że, że zaliczam ci, czy coś takiego. I e, po prostu, żebym wiedziała, że to oglądnęłaś i że zaliczyłaś, albo po prostu napisz, że ci nie zaliczam, no to wtedy spróbuję zrobić coś nowego. Także te dwie rzeczy to są nowe. Takie ja zrobiłam. Kolejną rzeczą to jest taki, taki pierożek z truskaweczką. Taka dynia z cukierkami w środku. Niech mi wyostrzy. Kurczę, nie chce mi wyostrzyć. No ale w gruncie rzeczy widzisz, jak to wygląda. To jest lizak, takie cukiereczki. Tutaj w formie, że to niby taka czekoladka, serduszko. Taki słodki, mm, przepraszam, że znowu, tak jak w tamtym filmiku, mówię na wszystko, że jest słodkie i w ogóle. Ale taki pomidorek z buźką kawaii. Tutaj taki croissant. On jest poteksturowany i um, pocieniowany, jakby. Tak to się mówi.
No, oczywiście nie chcę wyostrzyć. On jest na łańcuszku. O, tak przez chwilę widziałaś. O, no przez chwilę było widać. To taki właśnie. Taki donat z posypką. Tam od ciebie <laughs> akurat. Yy, on ma tutaj taką specjalną linię, żeby jak najbardziej przypominał donata, tak jak mają te donaty. On jest też pocieniowany i poteksturowany. Okej, okay. Kolejną, kolejnym wyrobem to są takie trzy e, lizaki na choinkę, takie świąteczne. Ups. Chwila, gdzieś mi tutaj, dobra, nieważne. Takie dwa, przed chwilą był, o, tutaj trzeci. Pucharek z lodami, z posypką, to są takie kolory jak czerwony, yy, nie, e, fioletowy, niebieski i żółty. Każda z kuleczek jest poteksturowana i to jest moja własna, własnoręcznie robiona posypka. Kolejną rzeczą jest to taka cytrynka z buźką w stylu kawaii, wypiekami. Kolejną to też są takie, takie lizaki na choinkę, trzy tym razem czerwono-białe. Takie dwa duże i jeden taki mały. A te były, ten był czerwono-fioletowo-niebieski. Kolejną rzeczą to taka dynia. Ona ma taki bardzo ciemny zielony, a tutaj wygląda, jakby to był czarny, ale to jest zielony. Taki tort kolorowy z taką poteksturowaną, tutaj zrobiłam takie wzorki z jakby z lukrem. On jest taka jakby tęczowa w stylu galaksji, coś takiego. Tutaj, kolejną rzeczą to jest taki, taka babka bożonarodzeniowa. Ona jest, o, tutaj ma taki krem z posypką i ona jest yy, niebiesko, zielono-czerwona. Kolejną rzeczą to jest taka czekoladka z kokosem na dole i tutaj taką polewą na górze. Znaczy to nie jest prawdziwy kokos, tylko sama robiłam. Kolejną rzeczą to taki lizak z, e, z brokatem. On jest czerwono-fioletowo-zielony.
Kurczę, nie chcę. O, teraz ładnie widać. Na patyczku. Kolejną rzeczą to jest taki malutki cukiereczek. On jest taki pofalowany na brzegach, czerwono-zielony. Takie ciastko, ono jest z kawałkami czekolady w środku. Jest poteksturowane i pocieniowane. I z ugryzieniem to ugryzienie również jest teksturowane. Okej. Nie wiem, czy mi chce wyostrzyć. O, to tak wygląda. I tutaj ma ugryzienie również poteksturowane. Ale raczej tego nie zobaczysz. A kolejną, o, kolejnymi trzema wyrobami to są takie różyczki. I będę pokazywała po kolei. Ta jest pomarańczowo e, różowa. Chwila, wyostrz mi, proszę. Chwila. Kurczę, nie chce mi. No i teraz to mnie upadło. Oj. Taki dobry telefon. O, teraz było widać. No dobra. To dwie różowe. Jedna z mojego tutorialu. Przepraszam, ktoś tam kicha. Tak. O, tutaj upadła. No to taka pomarańczowo-różowa. O, teraz świetnie było widać przez chwilę chociaż. Dobra, no to taka. Taka różowa. I taka różowa. Dwie pianki. I ciasteczko bałwan. Ym, ona ma tutaj taką specjalną polewę. Żeby nie było, że coś nie domieszałam, tylko coś, tylko po prostu specjalnie nie domieszałam, żeby był taki efekt śniegu. Tutaj mam marchewkę, która jest poteksturowana, tutaj widać. Yy, I te oczy i w ogóle buzia nie jest idealna, ponieważ jak wiadomo, buzię robi się z kamienia, a kamienie nie są idealne i dlatego ja też tak chciałam po prostu, żeby jak najbardziej przypominało prawdziwego bałwana. I to jest wszy-, to są wszystkie wyroby. Mam nadzieję, że Ci się spodobają, że mi to zaliczysz. Proszę Cię jeszcze raz napisz to w komentarzu, czy mi zaliczyłaś, czy mi nie zaliczyłaś. I dziękuję Ci za oglądanie. W ogóle chciałam Ci powiedzieć, że ładnie lepisz i w ogóle. Także pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. Pa!